Witam wszystkich. A dzisiaj nauczymy się rozwiązywania układu równań, który tutaj zaprezentowałem. I jako pierwszą metodę, którą pokażę, będzie metoda podstawiania. Zapraszam do filmiku. Ok, a więc mając do rozwiązania układ równań, rozumiemy przez to fakt, że obliczamy niewiadomą x i niewiadomą y. I do rozwiązania takiego układu służy nam bardzo wiele metod. Jedną z najbardziej popularnych i najczęściej stosowaną jest metoda podstawiania. I na czym ona polega? Chodzi w niej o to, aby z jednego z dwóch równań wyznaczyć ze wzoru jedną z niewiadomych, jest to obojętne którą i z którego równania, na przykład x lub y. I oczywiście zawsze bierzemy to równanie, jeżeli takie w ogóle jest, w którym jedna z niewiadomych, albo x, albo y, stoi bez żadnego współczynnika przed. To nam ułatwi nieco łatwiejsze podstawianie w dalszej części zadania. I patrząc na te równania, najłatwiej jest z pierwszego z nich wyznaczyć albo niewiadomą x, albo niewiadomą y. I teraz załóżmy, że my wyznaczymy sobie niewiadomą x. Czyli tutaj z prawej strony możemy napisać, żeby nie przepisywać całego układu jeszcze raz, zbyt wiele razy, piszemy. Jeżeli chcemy wyznaczyć niewiadomą x, to wszystkie pozostałe elementy przenosimy na prawą stronę równania, co daje nam rezultat. X równa się 9 odjąć. I teraz, jeżeli tutaj był plus y, przenosząc go na drugą stronę równania, otrzymamy 9 odjąć y. I mamy już w tym momencie wyznaczoną jedną z niewiadomych. I teraz tego x, ale w takiej postaci podstawimy sobie do naszego drugiego równania i dzięki temu będziemy mogli w łatwy sposób wyliczyć, ile jedna z niewiadomych. W tej sytuacji wyliczymy, ile wynosi y. Dobrze, czyli tą formułę 9 minus y podstawiamy pod naszego x i zawsze to robimy, pamiętajcie, do drugiego równania. Podstawienie go do pierwszego spowoduje, że otrzymamy wynik 0 równa się 0 i nic dalej nie obliczymy. Dobrze, czyli podstawiamy 3 razy, ponieważ pomiędzy 3 a niewiadomym jest zawsze znak mnożenia, wstawiamy w nawiasie 9 odjąć y I pozostałą część równania przepisujemy. Czyli zostaje nam tutaj minus 2y równa się 17. I teraz musimy opuścić nawias, zredukować wszystkie składniki i wyliczyć, ile wynosi y. Czyli 3 razy 9 to jest 27, 3 razy minus y to jest minus 3y, minus 2y równa się 17. I redukujemy. Minus 3y minus 2y to minus 5y równa się 17. Jeżeli przeniesiemy na drugą stronę 27, otrzymamy 17 odjąć 27, co nam daje łącznie minus 10. Dzielimy sobie obie strony przez minus 5 i otrzymujemy y równa się minus 10 podzielić na minus 5, czyli 2. I to jest pierwsza z naszych niewiadomych. I teraz do obliczenia drugiej zawsze wykorzystujemy to nasze podstawienie, czyli na samym początku zawsze musieliśmy sobie wyznaczyć niewiadomą. Dzięki tej obliczamy zawsze tą drugą i później, używając tego równania, łatwo obliczymy x. Czyli wstawiamy y równy 2 pod to równanie. Oczywiście wybrałem tutaj bardzo prosty przykład po to, abyście zrozumieli metodę. Czyli otrzymujemy, że x równa się 9 odjąć y, czyli x równa się 9 minus 2, a to się równa 7. I naszymi końcowymi rozwiązaniami takiego układu równań są liczby y równa się 2 oraz x równa 7. I ładnie wygląda w zapisie, jeżeli tego rodzaju zadanie kończymy klamrą, w której zapisujemy nasze rozwiązania, czyli x równa się 7 oraz y równa się 2. Mam nadzieję, że ta metoda rozwiązania jest dla Was teraz bardzo prosta. W kolejnym filmiku pokażę, w jaki sposób podobnie skonstruowany układ równań rozwiązać metodą przeciwnych współczynników, a jeszcze w dalszych filmikach pokażę Wam, co robimy, kiedy będziemy mieli układ trzech równań z trzema niewiadomymi lub więcej równań i jeszcze większą ilość niewiadomych. Na teraz dziękuję i zapraszam Cię do oglądania kolejnych filmików.